Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Co jeśli powiem wam, że na polskiej giełdzie istnieje spółka, której rynkowa wycena może być kompletnym nieporozumieniem, a w jej wnętrzu kryje się perła warta ponad trzykrotność obecnej ceny? Żeby zrozumieć Ailleron, musicie myśleć o nim jako o doktorze Jekyllu i panu Hyde. Z jednej strony mamy pana Jekylla, segment fintech. To historyczny rdzeń firmy. Tworzą oprogramowanie dla banków, firm leasingowych, solidny, szanowany biznes, ale, powiedzmy sobie szczerze, ostatnio trochę bez pary. W pierwszym półroczu dwa tysiące dwudziestego piątego roku ten segment przyniósł trzydzieści cztery i cztery dziesiąte miliona złotych przychodu, ale wygenerował trzy i dwie dziesiąte miliona złotych straty operacyjnej. Ała! Ale w piwnicy doktora Jekylla mieszka pan Hyde. I to jest nasz bohater, segment Technology Services, działający pod marką Software Mind. To jest bestia wzrostu. W tym samym okresie przyniósł prawie dwieście czterdzieści osiem milionów złotych przychodu, co stanowi osiemdziesiąt siedem procent całości i wypracował dwadzieścia osiem i sześć dziesiątych miliona zysku operacyjnego. Widzicie ten kontrast? Jeden biznes ciągnie całą firmę w górę, a drugi, cóż, jest balastem. A rynek patrzy na średnią i mówi: meh, przeciętniak. Jak Software Mind stał się tak duży? Odpowiedź jest prosta. Zakupy. Ailleron prowadzi strategię kupuj i buduj. Zamiast rosnąć powoli, organicznie, oni po prostu wyciągają portfel i kupują inne firmy I T, głównie za granicą. To dlatego trzyletnia średnioroczna stopa wzrostu przychodów, czyli C A G R, wynosi aż trzydzieści osiem procent. To jest tempo godne startupu, a nie dojrzałej spółki giełdowej. Przejmują firmy w U S A, w Rumunii, w Mołdawii, budując globalną siłę roboczą i zdobywając dostęp do nowych, wysokomarżowych rynków. To jest agresywna, ale jak na razie skuteczna gra o skalę. Pytanie brzmi, kto za to wszystko płaci?
No właśnie, tu dochodzimy do najciemniejszego rozdziału tej historii. Ten cały szał zakupów nie był finansowany z zysków, był finansowany długiem. Spójrzcie na ten wykres. Na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku Ailleron miał na karku prawie sto osiemdziesiąt siedem milionów złotych kredytów i pożyczek.
Wskaźnik długu netto do EBITDA, czyli miara pokazująca, jak szybko firma mogłaby spłacić swój dług zyskiem operacyjnym, wynosi dwa przecinek zero pięć. To jeszcze nie jest tragedia. Wiele firm w fazie wzrostu ma taki poziom. Ale prawdziwy alarm bije gdzie indziej. Spójrzcie na tę zieloną linię. Wskaźnik pokrycia odsetek. On mówi nam, ile razy zysk operacyjny firmy pokrywa jej roczne koszty odsetkowe. W Ailleron wynosi on zaledwie dwa przecinek siedemdziesiąt osiem. Wyobraźcie sobie, że wasza pensja jest tylko dwa przecinek siedemdziesiąt osiem razy wyższa niż rata kredytu hipotecznego. Wystarczy jeden słabszy miesiąc, nieprzewidziany wydatek i macie problem. To jest największa czerwona flaga w tej spółce. Ich margines błędu jest minimalny.
Ale to nie koniec potencjalnych problemów. Zajrzyjmy do bilansu. Kiedy firma kupuje inną firmę za cenę wyższą niż jej wartość księgowa, ta nadwyżka jest zapisywana jako wartość firmy, czyli goodwill. W Ailleron na dzień trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku ta pozycja wynosiła, uwaga, dwieście czterdzieści jeden przecinek siedem miliona złotych. To aż czterdzieści dwa procent wszystkich aktywów firmy. Mówiąc prościej, czterdzieści dwa procent majątku Ailleron to w dużej mierze księgowe powietrze, czyli obietnica, że przejęte spółki będą w przyszłości generować ponadprzeciętne zyski. Jeśli ta obietnica nie zostanie spełniona, na przykład przez utratę klienta, firma będzie musiała dokonać odpisu, czyli po prostu przyznać, że przepłaciła. Taki odpis leci prosto w koszty i może zjeść cały roczny zysk. To jest taka mała, tykająca bomba w bilansie, o której każdy inwestor musi wiedzieć.
Skoro już jesteśmy przy księgowości, to czas na małą lekcję dla zaawansowanych. Patrzenie tylko na ostatnią linijkę rachunku zysków i strat, czyli zysk netto, to błąd nowicjusza. W przypadku Ailleron to jak czytanie książki od tyłu. W wynikach za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego piątego roku kryje się kilka pułapek. Po pierwsze, zysk operacyjny na poziomie dwudziestu sześciu milionów złotych jest zaniżony o około cztery i dwa dziesiąte miliona z tytułu amortyzacji relacji z klientami. To kolejny księgowy potworek po przejęciach, koszt, który nie jest wydatkiem gotówkowym. Dodatkowo mamy jeden i siedem dziesiątych miliona kosztów programu motywacyjnego. Po drugiej stronie zysk przed opodatkowaniem wynoszący dwadzieścia dziewięć milionów jest sztucznie zawyżony o ponad siedemnaście milionów złotych. To zysk z wyceny instrumentów finansowych, czyli czysto papierowa operacja.
Prawdziwy, oczyszczony wynik operacyjny jest więc wyższy niż raportowany, a zysk przed opodatkowaniem znacznie niższy. Bez zrozumienia tych niuansów analiza wskaźnika cena-zysk jest bezwartościowa. No dobrze, a co z przyszłością? Tutaj widzicie wykres, który pokazuje historyczne i prognozowane kwartalne przychody oraz zyski. Ważna uwaga, te żółte słupki i linie to nie jest moja szklana kula. To wynik działania modelu statystycznego, który po prostu próbuje ekstrapolować przeszłe trendy. Traktujcie to jako scenariusz bazowy, który zakłada, że nic fundamentalnie się nie zmieni. Model przewiduje dalszy stabilny wzrost przychodów, co jest logiczne, biorąc pod uwagę całoroczny efekt ostatnich przejęć. Zwróćcie uwagę, że model w predykcji przychodów był dość trafny. Jednak, jak już ustaliliśmy, Ailleron to spółka przed potencjalnie ogromną zmianą strategiczną, której ten model, co oczywiste, nie jest w stanie uwzględnić. Dlatego traktujemy to jako punkt wyjścia do naszej dalszej analizy, a nie jako ostateczną wyrocznię. A teraz moja ulubiona część, praca detektywistyczna, bo komunikaty giełdowe trzeba czytać między wierszami. W maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku dzieje się coś niezwykłego. Trzech kluczowych menadżerów, w tym założyciel i prezes Rafał Styczeń oraz Grzegorz Młynarczyk, mózg operacji SoftwareMind, rezygnują z zarządu Ailleron. Styczeń idzie do Rady Nadzorczej, żeby patrzeć na biznes z lotu ptaka, a Młynarczyk dostaje jasne polecenie: skup się tylko i wyłącznie na SoftwareMind. Na ich miejsce przychodzi nowy prezes z zewnątrz. Parę miesięcy później, w październiku, spółka ogłasza, że wydziela ze swoich struktur dział administracji biur do osobnej spółki. Przypadek? Nie sądzę. To są podręcznikowe ruchy przygotowujące spółkę do dużej transakcji. To jak generalne porządki w domu, zanim wystawisz go na sprzedaż. Upraszczają strukturę, profesjonalizują zarząd i delegują najlepszych ludzi do pilnowania najcenniejszego klejnotu. Wszystkie te poszlaki prowadzą do jednego wniosku. Zarząd Ailleron przygotowuje się do operacji uwolnić SoftwareMind. Wiedzą, że rynek nie docenia ich najcenniejszego aktywa. Jak mogą to zmienić? Mają kilka opcji. Mogą sprzedać całe SoftwareMind inwestorowi branżowemu, który zapłaci za nie premię, licząc na synergię. Mogą wprowadzić SoftwareMind na giełdę jako osobną spółkę. Wtedy rynek będzie mógł ją wycenić jako czystego globalnego gracza I T, a nie część skomplikowanego holdingu. Albo mogą sprzedać mniejszościowy pakiet, pozyskując gotówkę na spłatę długu i kolejne przejęcia. Niezależnie od scenariusza, każdy z tych ruchów jest potężnym katalizatorem, który może zmusić rynek do ponownego przeliczenia wartości Ailleron.
To jest gra, w którą gra zarząd, a my jako analitycy próbujemy odgadnąć ich następny ruch.
Dobra, chwila oddechu. Jeśli podoba Wam się takie grzebanie w sprawozdaniach finansowych i szukanie ukrytych historii, to wiecie, co robić. Zostawcie łapkę w górę, kliknijcie subskrybuj, to dla nas sygnał, że ta robota ma sens. A co najważniejsze, w komentarzach napiszcie, jaką spółkę chcielibyście zobaczyć w następnym odcinku. Te z największą liczbą lajków mają pierwszeństwo. A teraz wracamy do liczb.
Jak więc rynek to wszystko wycenia? Spójrzmy na te wskaźniki. Ten wykres pokazuje, gdzie aktualne mnożniki wyceny cena Z, cena S i E V na EBITDA znajdują się na tle swojej własnej historii z ostatnich czterech lat. Ważna uwaga. To nie mówi nam, czy akcje są tanie w absolutnym sensie, a jedynie jak obecna wycena ma się do przeszłości samej spółki. I co widzimy? Wskaźniki cena Z i cena S są na historycznych minimach. To by sugerowało, że spółka jest ekstremalnie tania. Ale jak już wiemy, cena Z jest bezużyteczny, a cena S mylący. Kluczowy jest wskaźnik E V na EBITDA, a ten na poziomie cztery przecinek trzydzieści jeden jest dokładnie w środku swojego historycznego przedziału. Innymi słowy, rynek wycenia Ailleron tak, jakby przez ostatnie cztery lata absolutnie nic się nie zmieniło. Jakby spółka nadal była tym samym małym polskim fintechem. To jest fundamentalne niezrozumienie transformacji, która zaszła w tej firmie. To teraz policzmy to, czego rynek zdaje się nie liczyć. Zastosujemy metodę wyceny sumy części, czyli S O T P. To proste. Wyceńmy każdy biznes osobno, a potem dodajmy i odejmijmy dług. Segment Technology Services. Roczne EBITDA szacujemy konserwatywnie na osiemdziesiąt milionów złotych. Dla takiego biznesu, rosnącego z ekspozycją na U S A, mnożnik dziesięć x E V EBITDA to nie jest żadna ekstrawagancja. Daje nam to wartość osiemset milionów złotych. Segment FinTech, EBITDA na poziomie trzech milionów, mnożnik pięć x, wartość piętnaście milionów. Razem wartość operacyjna obu biznesów to osiemset piętnaście milionów. Odejmujemy od tego dług netto, czyli około stu dwudziestu dziewięciu milionów, zostaje nam sześćset osiemdziesiąt sześć milionów złotych wartości dla akcjonariuszy. Dzielimy to przez liczbę akcji i wychodzi pięćdziesiąt pięć i pół złotego na jedną akcję. Przy obecnej cenie około piętnastu złotych mówimy o ponad dwustu sześćdziesięciu procent potencjalnego wzrostu. Oczywiście to tylko ćwiczenie analityczne, ale pokazuje skalę niedowartościowania, jeśli nasza teza o wartości Software Mind jest słuszna.
Podsumujmy to wizualnie. Na tej macierzy widzimy kluczowe ryzyka i katalizatory.
Największym zagrożeniem o niskim prawdopodobieństwie, ale potencjalnie katastrofalnym wpływie jest kryzys zadłużenia. Nieco bardziej prawdopodobna jest recesja w U S A, która mocno uderzyłaby w firmę. Z drugiej strony mamy potężny katalizator w postaci transakcji na SoftwareMind. Ma on wysokie prawdopodobieństwo, bo zarząd aktywnie do niego dąży, a jego wpływ na wycenę byłby gigantyczny. Inwestycja w Ailleron to w gruncie rzeczy zakład o to, czy ten główny katalizator zmaterializuje się, zanim któreś z głównych ryzyk zdąży uderzyć w spółkę. To wyścig z czasem.
Czas na ostateczny werdykt. Po zważeniu wszystkich za i przeciw nasz wewnętrzny model oceny wystawił Aillerono notę siedemdziesiąt dwa na sto. Pamiętajcie proszę, że jest to nasz eksperymentalny wskaźnik, który pomaga nam standaryzować analizę i nie jest żadną formą rekomendacji. Co oznacza ten wynik? Mamy tu spółkę z fenomenalnym potencjałem wzrostu i skrajnie atrakcyjną wyceną. Te kategorie dostały noty dziewięćdziesiąt i dziewięćdziesiąt pięć. Model biznesowy w transformacji i perspektywy branży również wyglądają bardzo dobrze, stąd oceny osiemdziesiąt i osiemdziesiąt pięć. Dynamika wyników jest solidna, choć obarczona szumem informacyjnym, stąd ocena siedemdziesiąt. Ale jest też potężna kotwica. Siła finansowa i jakość bilansu z oceną zaledwie trzydzieści. To ona ściąga całą ocenę w dół i przypomina o ryzyku. Wynik siedemdziesiąt dwa to profil spółki typu wysokie ryzyko, wysoka potencjalna nagroda.
Na koniec spójrzmy na wizualizację możliwych ścieżek dla kursu akcji do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Chcę to bardzo mocno podkreślić. To, co widzicie, to nie jest prognoza przyszłości ani rekomendacja. To jest jedynie edukacyjna symulacja, matematyczny model, który pokazuje, co mogłoby się stać z ceną akcji przy różnych założeniach, które wypracowaliśmy w tej analizie. Scenariusz bazowy, który uważam za najbardziej prawdopodobny, zakłada cenę na poziomie pięćdziesięciu jeden złotych i czterdziestu groszy. Opiera się on na założeniu, że rynek w końcu zacznie doceniać transformację spółki i podniesie jej mnożnik wyceny do bardziej rozsądnego poziomu siedem x E V łamane na EBITDA. Scenariusz optymistyczny z ceną sześćdziesięciu pięciu złotych to świat, w którym dochodzi do sprzedaży SoftwareMind po bardzo atrakcyjnej cenie, a wartość ukryta w spółce zostaje w pełni uwolniona. I wreszcie scenariusz pesymistyczny z ceną dwunastu złotych to scenariusz recesji w U S A połączonej z problemami z obsługą długu, który prowadzi do paniki na rynku. Który z tych scenariuszy się zmaterializuje? Czas pokaże. Dziękuję za obejrzenie tej analizy. Jeśli chcecie zobaczyć więcej materiałów o spółkach takich jak Dino, X T B czy C D Projekt, zasubskrybujcie kanał i posłuchajcie podcastów naszych analityków. Do zobaczenia!
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.